ósmego listopada. Nadal. Dzisiaj Range ma więcej roboty. Wow, obiecałem Władkowi, że go właśnie nim odbiorę, więc słowa dotrzymam. Mamy dzisiaj trochę do zrobienia, bo musimy jechać do Mrówki, kupić żarówki, kupić pineski. Są poważne sprawy, będziemy, e, będziemy robili, będziemy uszczelniali okna, powiedzmy, e, w domku. Będziemy wymieniali żarówki w, w łazience, w, w Cadillacu, którego ostatnio jara. No i jeszcze jedziemy po kolejną partię drewna, tym razem bez ugryzia, więc więcej wejdzie do, do bagażnika. No i tak, miało dzisiaj padać, a nie pada. Coś tam pokropiło. No i już jesteśmy, proszę Państwa, w samochodzie.
No.
Jedziemy do Mrówki najpierw po żarówki, tak?
Tak.
No. A później, Władziuś, jeszcze musimy zrobić jednego kursa po drzewo.
Mhm.
No, po drewno w zasadzie. Dobra?
Dobra.
No i musisz mi tam pomóc, wiesz o tym?
No wiem.
Bez ciebie to wiesz, jak bez ręki, nie?
No.
W Cadillacu i tam będziesz wymieniał żarówkę taką malutką, dobra?
Dobra.
Będziesz musiał mieć gwiazdkę.
Hmm?
Rozkręcisz klosz, zdejmiesz okular. Dobra?
Dobra.
Czekaj, ja cię chyba podsadzę, wiesz, to trzymaj, bo jak, jak to puścisz, to ci wyleci. Wow, cyk. Dobra, ale zanim się za to weźmiemy, stary, no to jeszcze kursik po drewno.
Hmm?
Trzymaj, dobrze? Jak chcesz, to rzuć na podłogę.
Dobra. Jedno mi.
Chcesz sobie popatrzeć, no nie? Jak wolisz. Yo! Dobra. Gdzie my tu mamy klucz? Tu mamy. No i stary, kupę dzisiaj załatwimy. Fajnych rzeczy, nie?
No.
No. No i ty cały czas myśl, czy sprzedajemy tego Range'a, czy nie.
No.
To pan chce przyjechać w piątek po niego, wiesz?
Dobra.
No. Czekaj, tędy to się nie wyjeżdża. O, widzisz? Ale byśmy narobili. Dobra, to jedziemy tędy. Jak ludzie.
Dobra. Wow! Dobra, Władysław, wjeżdżamy w las. Tam sobie nakręcimy i zaraz się zatrzymamy. Będziemy ładować.
No. Sobie może gdzieś wjedziemy tak na tą stronę i otworzymy bagaż. Albo...
Wiesz co, tam sobie nakręcimy i tu się zaraz zatrzymamy.
Dobra.
Zaraz ci pokażę gdzie. Bo tu już drewno na nas czeka. Kumasz? I musimy się śpieszyć, bo do Antka na szesnastą cię wiozę.
O tutaj. No.
Się aż tak starasz, to nie wchodź te, w te wysokie, Władek. <laughs> Tu chodź po tym. Chcesz być czysty do Antka, tak? Dobra, czekaj ziomek, ja tam wchodzę i zaraz tu wracam, dobra? To już się tam nie pchaj. Nie wiem, które. O, weź no, otwórz, no. Zobacz, są tu te rękawiczki? Mocno, gościu, co jest z tobą? O, z drugiej strony są. Dobra, sięgnę sobie.
Dobra.
Dobra, git. Zamykaj drzwi, proszę.
Dobra, czekaj.
Żeby much nie naszło. No. Tu trzeba mocno, to nie mini. No i tak, proszę Państwa, wygląda pracujący Range Rover i pracujący Władek Gawroński. Sosna jedzie do wypału u nas na podwórku. Dobra, synek. Jeszcze tu zamieciemy. Wykończenie. Cyk. No i łogiń. Teraz, ziomek, zapierniczasz do bramy.
No.
Dobra? I tam podnosimy szlaban i dopiero wsiadasz. Dawaj. Cyk, pyk, ja tam podjeżdżam. Pędzisz, gościu, tam, pod szlaban. I zobacz, gdzie ten szlaban leży, znajdź go, dobra? Zaraz tam jestem.
O gościu, czekaj, ja ci przecież pomogę, synek. Dobra, dawaj. No. Popchniemy jeszcze tam. Robisz, fikoła? Dawaj, rób tu przewrotkę, szybko.
Nie, robię tak.
Tak jak ci mówiłem. Dawaj, góra. No, łeb teraz na drugą stronę weź, dawaj. Głowa na drugą stronę, głowa na drugą stronę, no. O! I widziałeś?
No.
I miodzio. Chodź pan.
Wytrzymaj.
Łopa! Dobra. Okej. Okay. Przejedziemy teraz, Władek. Sorry, tą stroną.
Dobra.
Zobaczymy, jak tu u pana sąsiada kostkę kładą. No tu idzie robota pełną parą.
No.
Biu, biu. O! O! Ale i tak lepiej przez to przejeżdża niż Cadillac wczoraj, nie?
No.
Dawaj, Władek, dawaj! No, atakuj. Bierz te samochody i wracaj tu. Ja tu czekam na ciebie, dobra? Już nie gaszę motoru. A, czekaj! Dobra, ja zaraz mamie dam. Spokojnie. Idź, idź. O, o, o.
Hej.
Hej. Ups. Władek tu żarówki kupił. Myślałem, że zdążymy to zrobić wszystko, ale nie zdążymy.
Nie no.
Bo już jest szesnasta, nie? Do tego Antka idzie.
No to pół godziny ma jeszcze chyba mniej więcej.
Jak to pół godziny? Na szesnastą było mówione.
No tak nie, wiesz, nie umawiałam się tak na sztywno. szesnasta, szesnasta trzydzieści myślę, nie?
Tak? No to co?
Tak.
To robić jeszcze z nim coś tutaj?
A kiedy on by coś zjadł może, chłopie?
Jesteś głodny, Władek? Chcesz coś zjeść?
Mhm.
A może jajko na twardo ci dam? Bo jest ugotowane? No to chodź tam coś ci dam. Dobra.
No to co? To ja mam robić swoją robotę i czekać na niego?
No tak, Włodek?
Dobra.
Tak? A żarówki robimy później, tak? Dobra. No to jedz i później wyłaź, dobra? Grzybunie. Dobra, to w takim razie jedziemy zrzucić drewno. Wow.
Drewno wypakowane. Czekam, aż się Władek naje. No i resztę robię sam dzisiaj. Jak się chłop umówił, no to cóż, nie ma zmiłuj. A widać, że ma dużą chęć. Tymczasem w domu Władek opiernicza.
O. Sorry?
No, spoko Maroko.
Halo?
Ej, Kitek!
Okej, właśnie teraz
Aha, no dobra, dobra. To ketchup, to on się zaraz kapnie, że to nie jest dla niego. Chyba że się kapnie dopiero jak będzie robił. Już, już, Kitek, tu nic nie ma dla ciebie. Jak tam, Władziuś? Dobra, zaraz Cadillaczka odpalamy i łogiń. Wszystko spoko?
Tak, tak na pół do mniej więcej Władka zaanonsowałam.
Na wpół do yy, piątej, tak?
Za dwadzieścia minut. Mhm.
Dobra, to może jeszcze zmienimy, Władek, tą żarówkę w Cadillacu. No.
Ty jesteś taki busy dzisiaj?
Yy, Władek to dzisiaj raz, że wszedł, sam zapytał pana, pokazał, jakie są potrzebne żarówki. Pozdro, Łukasz, jak oglądasz.
Mhm.
Później zapłacił gościu. No.
Niuniuś ty.
Tak.
Nie, ty, ty zapłaciłaś.
A, no tak, bo ty mu powiedziałeś, że nie masz pieniędzy. No racja, racja, no już nie chciałem tam cyrków robić, bo się śpieszyliśmy. No, ten kot to naprawdę.
Kombinuję.
Wstydu nie ma.
No, przyspieszcie. Klara, jeszcze tą kanapkę zjadaj.
Mhm. Ja jeszcze pomidora.
Ale mi
No i
Pobaw się z komplecikiem.
się nie chce dzisiaj.
z Władkiem mamy mieszane uczucia co do Range'a.
Mhm. Może ci Władek coś pomoże rozjaśnić.
No tak mieliśmy dzisiaj się zastanowić, ale widzisz, się okazało, że tu do Mrówki, tu do Bolęcina, no i czas leci, nie?
A ja spieszę się, bo chciałabym jeszcze do mamy dzisiaj zajrzeć, wiesz?
Dobrze.
Ale nie wiem, czy mi wyjdzie. Zobaczymy.
Z dziećmi czy bez dzieci?
No, z dziewczynami, bo Władek będzie u kolegi, tak?
Mhm. O, to później byś go odbierała, tak? Od razu, bo to blok obok, nie?
Mogę go odebrać później, no. Tylko zapytaj, jaki blok obok?
A gdzie oni? A, nie, przecież oni mieszkają. Dobra, racja, racja, no.
Ale mogę go odebrać, tylko jak będziesz go zostawiał, to zapytaj właśnie, nie wiem, godzina, dwie, tam ile i nie wiem.
Nie, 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 bo to z drugiej strony. Nie, nie, nie. Dobrze. Dobrze, dobrze. Adres to mi tam wysyłałaś, tak?
Tak.
Dobra. Żyjesz, Gawrońska? Władziuś, to ja y, czekam na zewnątrz, dobra? Bo tam będzie gwiazdka. Po... A nie, nie gwiazdka. Tam jest potrzebny, Władek, ten, imbus.
Jest taki, tak sobie tutaj tylko przycupnę, poczekam, przypilnuję.
Kitek? Ale on już tutaj sprawdzał, czy oprócz keczupu czegoś nie ma.
Tutaj łapeczką <laughs> sięgnę, może mi coś dacie.
No.
Aha, właśnie, mam sprawę jeszcze do ciebie, ale to już będzie poza anteną.
Poza anteną. Dobrze, to ja się rozłączam, proszę Państwa, i do widzenia. Tak, Władek, o widzisz, zobacz, teraz musimy dobrać się tutaj.
Hmm?
Weź no zobacz, co tutaj jest potrzebne. Widzisz, nie gwiazdka, tylko tu jest potrzebny nawet nie imbus, tylko Torx, nie?
Hmm?
To chodź, szukamy takiego Torxa. Ja Ci podpowiem, że to może być yy, na przykład...
A, a gdzie on jest?
No właśnie, chcę Ci go znaleźć. O, sprawdź, czy ten będzie pasował. Tego bita, zobacz. No. I co? Można go tam włożyć? Nie, ale włóż prosto, włóż prosto, bo wkładasz krzywo teraz. Musi być prosto włożony. O, pasuje?
Tak.
Tak? No to dobra, to bierzemy grzechotkę małą. Albo nie, albo nawet ten bierzemy. O. Cyk, nakładaj sobie i odkręcaj. Odłóż te, odłóż to, odłóż to. Cyk, nakładaj. No. Tak. I odkręcaj tam. W lewo. W stronę pana Wijatkowskiego. Włóż prosto najpierw. Włóż prosto. Mhm. No i teraz odkręcamy. Ja ci poluzuję. O niech, ty dajesz radę, widzę, nie? Musi być prosto włożone, Władek. Tylko wtedy się odkręca.
Hmm.
Dawaj. Mhm. O, widzisz, już powoli wychodzi śrubka.
Hmm.
No i super. No, ostrożnie, ostrożnie, żeby tu nic nie porysować, Władek.
Dobra.
Ostrożnie, ostrożnie. Musisz prosto włożyć, musi zaskoczyć i dopiero wtedy się będzie odkręcało.
Hmm.
Mhm. No i kręć, kręć. No. Teraz, Władek, wyciągaj powolutku. Tak, z tą śrubką razem wyjdzie ci okular i cała lampa, widzisz? O, dobra. Okej. I teraz, Władziuś, wyjmij tą wtyczkę na dole. Nie, wtyczka na dole.
Którą?
Tu, tu jest wtyczka na dole, wtyczka na dole. Tak, no, tylko ostrożnie, nie za kable, nie za kable, bo je wyrwiesz. Tak, mhm, wyjmuj, no. Da się czy nie? Czy siedzi za mocno?
Za mocno.
Dobra, to ja to trzeba było wykręcić nawet, to się nie dziwię, że ci nie wychodziło. Dobra, Władek. I tu teraz potrzebujemy włożyć tamtą y, żaróweczkę. Gdzie to pudełeczko masz? No, to spróbuj otworzyć sam. Mhm, delikatnie, delikatnie, no, żeby ci ta druga nie uciekła. Mhm. Super, no, powolutku. Te sobie weź, zobacz, o. Teraz tak do góry podnoś, żeby ci nie wypadły. Mhm. No, no, no. Dobra, powolutku, tak, tak, tak. Ja tu trzymam rączką, żeby ci, wiesz, nie spadły.
Hmm.
Wybie- bierz jedną.
Dobra.
A, dobra, już odpiąłeś. No to wyjmij jedną.
Mam.
Masz ją?
Tak.
Dobra, to tą kładziemy na kinderkach na razie. O, tutaj odkładamy, żebyś nie nadepnął.
Hmm.
No i teraz musimy tutaj, chodź. Delikatnie, no, tak, żeby tam wpasowała się dobrze i wciśnij ją. Jest?
Tak.
Siadła, tak? To teraz, gościu, otwierasz samochód.
Hmm. No.
Dobra, bo jest zamknięty. A może otwarty, bo ja go chyba dzisiaj... Zobacz, czy jest otwarty. Tam od strony kierowcy, od strony kierowcy, od strony kierowcy. No. Otwarty? Tak. I włącz światła. Wyciągnij raz tylko. O, chodź zobaczymy, czy świeci ta żarówka.
O, świeci.
Świeci?
Tak.
No to gitara, to znaczy, że naprawiliśmy.
No.
Dobra, to weź teraz wyłącz to światło. O, teraz, no dobra, wkładaj, wkładaj. Wkładaj i tam jak wejdzie, to trzeba będzie przekręcić. Mhm. Tak i przekręć teraz. Musi wejść, o i przekręć mocno. No. To w drugą, to w drugą, to w drugą. Jak nie idzie w tą, to w drugą. Najpierw włóż, o i teraz przekręć. Mocno. No. Musisz to skręcić, Władek. Nie, w drugą, w drugą. Teraz to odkręcasz. W prawo, no, w stronę pana Mirka kręć.
No.
Dawaj, dawaj, gościu. Władziuś. Okej. Składaj, składaj. Mhm. Dawaj, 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 dawaj. O, ja ci tu pomogę, bo się trochę śpieszymy.
Hmm.
No i gościu, wymieniłeś żarówkę w aucie.
Lalka.
Pierwsza wymieniona żarówka. Odpal go.
Odpali?
No, odpal go. Masz klucze?
Nie, nie mam.
To czekaj, zaraz ci dam. Gdzie ja mam te klucze? Tu. Trzymaj i weź go odpal. On jest na P, to nie pojedzie nigdzie. No. Mhm. Dobra. Tak. Dobra, okej. Włącz światła. Oba teraz.
Dobra?
No, postojowe i mijania. O, dobra. I teraz musimy, Władek, poskładać teraz wszystkie narzędzia i zanieść i zgasić światło. Dobra?
Dobra.
No i gdzie tu mamy tą drugą żaróweczkę?
Tu.
To wiesz co? Połóż ją, Władziuś. Eee... Czekaj, ja ją tu na razie położę, żebyśmy jej sobie ją schowamy, wiesz? Dobra, wyjmij tego bita.
Którego?
Tego. Zdejmij go. Dobra. Tak. Chowamy to. Zamykaj walizkę. Mhm.
Wyżej, wyżej, o, i teraz na dół. No i to samo z tej strony musisz zrobić. Najpierw u góry, no. Podnieś sobie tutaj tą łapką. Tu, tu, tu możesz, o, cyk i na dół. Dobra. I teraz, gościu, tak, ja to chowam. Dobra. Ty bierzesz to do kosza.
Dobra.
Ok. Kinderki w łapę.
Hmm?
I ja tu zaraz przychodzę. Dobra?